Istnieje taka, właściwie trudno opisać jej wagę, ale dyskusja na temat tego, czy Kościół powinien się promować. No i jest to skrzydło, które mówi, no nie, no przecież Pan Jezus sam w sobie jest jedną wielką taką postacią, która, której nie trzeba promować. Trzeba po prostu się modlić, trzeba robić adorację, trzeba ludzi zapraszać. I wtedy, wtedy prędzej czy później ludzie przyjdą, nawrócą się i będą znowu dobrymi członkami Kościoła katolickiego. Ale jest druga opcja, która mówi, trzeba zaistnieć w sieci, trzeba zaistnieć w miejscach publicznych, trzeba do ludzi wychodzić, trzeba mówić o Jezusie Chrystusie. I nie są to protestanci, są to ludzie, którzy po prostu tak rozumieją to, co dzisiaj w czytaniu z księgi Ozeasza zostało powiedziane. Oto zostało powiedziane: zwabię oblubienicę i wyprowadzę ją na pustynię i przemówię do jej serca. Otóż jeżeli Pan Bóg mówi o tym, że oblubienicę trzeba zwabić, to znaczy trzeba tak prezentować oblubieńca, żeby oblubienica zechciała wyjść na pustynię po to, żeby mogła przemyśleć to, co w jej sercu się kryje, i żeby w ciszy pustyni, czyli w miejscu, gdzie dochodzi do takiego bardzo osobistego spotkania z Bogiem, żeby Pan Bóg mógł przemówić do jej serca, to rozumiemy, że również chodzi o to, żeby skoro Pan Bóg tak mówił, że chce zwabić, to, to trzeba zwabić oblubienicę. Trzeba po prostu przemawiać do jej serca, trzeba zaistnieć, trzeba, żeby nauka o Jezusie Chrystusie, ta prawdziwa, ta kerygmatyczna, stała się częścią naszego przesłania również na placach, na ulicach miast. Pan Jezus dokładnie tak robił.